Co jadłam w ciągu dnia? Po wyjściu z ED, przy pracy zdalnej, zdrowo, prosto i pysznie. Wiem, że mam tu sporo osób, które obsesyjnie myślą o tym, jak wyglądają. Nie zrozumcie mnie źle, ja dokładnie byłam w tym samym miejscu. Czy to za gruba, czy to za chuda, tak, to też jest za mną. Bo w sumie jesteśmy tylko ludźmi i jest to gdzieś tam, wydaje mi się, że dosyć naturalne, że myślimy o tym, jak wyglądamy. Jesteśmy wobec siebie krytyczni, ciągle chcemy coś poprawiać i nigdy nie jest wystarczająco. Natomiast myślę, że warto sobie zdać sprawę z tego, że faktycznie nigdy nie będzie wystarczająco. Więc w sumie po co tak cały czas o tym myśleć? Zobacz, co masz tu i teraz. Masz zdrowe, piękne ciało, któremu należy się 100% miłości od ciebie. Zmień swój mindset z chcę wiecznie coś zmienić w moim ciele na mindset chcę być zdrowa. I paradoksalnie wtedy nasze ciało się najbardziej zmienia. Wracamy do swojej naturalnej wagi, naturalnego wyglądu, który dla każdego jest inny. Doceń to, co masz.